Co prawda film, o którym dzisiaj powiem, premierę miał w połowie marca, a ja się wybrałem w weekend i zeszło mi trochę, żeby o tym nagrać. Ale jak byłem w ten weekend, pomimo tego, że film już grany przez dwa tygodnie, a wiecie, cykl życia filmu wydaje mi się, że jest zazwyczaj raczej krótszy niż dłuższy, bo kojarzę filmy, które po dwóch tygodniach mają jeden seans dziennie i na przykład dwie osoby na krzyż. A tu faktycznie zapełnienie sali było na poziomie dwudziestu procent, więc jak na film, który już dwa tygodnie ponad w kinie leciał, naprawdę było nieźle. A opowiem o Mickey siedemnaście, bo to był film, na który ja nie do końca chciałem iść, ale stwierdziłem, że wyszedłem do kina, premierę miał Fachowiec w ten weekend, natomiast chciała iść Dagmara ze mną, więc mówię, dobra, to ja pójdę na Mickey siedemnaście, a na Fachowca pójdziemy z Dagmarą. I na Fachowcu też byliśmy, też o nim opowiem, ale w następnym filmiku. A dzisiaj skupimy się na Mickey siedemnaście z Robertem Pattinsonem, czyli z aktorem, którego ja po prostu nie lubię. Jego Batman i ludziom się podobał zazwyczaj, z tymi, z którymi rozmawiam, oni mówią, że im się podobał ten Batman i ja jestem totalnie anty, nie podobał mi się, ale ja jestem wielkim, wielkim fanem Batmana zrobionego przez Nolana. Stare Batmany te z Valem Kilmerem, czy, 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 czy tam George'em Clooneyem, to, to spoko i, i Tim Burton jako taki kicz i spółka, ale nie, ja jestem z teamu Nolan, który uważa, że Nolan zrobił najlepsze Batmany. Tego się trzymam i, i ja w ogóle lubię Nolana, aczkolwiek nie wszystkie jego filmy, bo, bo Oppenheimer to przerost treści nad formą. Ale po tej długiej dygresji wracamy do Mickey siedemnaście, do Roberta Pattinsona i do filmu, który mnie niesamowicie pozytywnie zaskoczył. Ja myślałem, że to będzie szrot, a ten film naprawdę pozytywnie zaskoczył i co ciekawe, zwiastun został tak stworzony, że w sumie pokazał wam to, co się dzieje przez dwadzieścia minut tego filmu, a następnie odkrywacie ten film jakby na nowo, pomimo tego, że widzieliście zwiastun, a przynajmniej ten zwiastun, który ja gdzieś tam w kinach widziałem, bo nie oglądałem na YouTubie zwiastunów. Więc dla mnie to było bardzo odświeżające, bardzo odkrywcze. Reżyseruje to twórca Parasite'u Joon-ho Bong, o ile dobrze wymawiam. Jest dziwne, bo Joon-ho Bong raczej kojarzy mi się z takimi właśnie bardziej niestandardowymi filmami i tutaj mamy dosłownie podobnie. Eee, I zaskakująco, naprawdę zaskakująco przyjemnie mi się to oglądało. Jest fajna fabuła, ona oczywiście jest delikatnie pokręcona, nie, a zarazem też średnio odkrywcza, no ale wiecie, no nagrywają już tyle filmów, że naprawdę ciężko być odkrywczym. Mam natomiast bardzo duże zastrzeżenia do aktorów drugoplanowych. Mamy tutaj Naomi Ackie, Marka Ruffalo i Toni Collette w tych drugoplanowych rolach. I kurde, Ruffalo i Collette grają bardzo specyficznie, bardzo tak w przerysowany sposób i z racji tego, że oboje tak grają, zakładam, że taki był właśnie wydźwięk tych postaci, ale totalnie mi się to nie podoba. Z kolei Naomi Ackie, która gra Naszę, czyli jakby ukochaną Mikiego, Nie, nie, nie przekonuje mnie tak, nie kupuję tej aktorki, po prostu, no wiecie, czasami kogoś lubicie, czasami nie lubicie, to jest sytuacja z tych, że nie lubicie. A pomijając drugoplanową obsadę, która moim zdaniem nie wypada tu najlepiej, problem moim główny polega na tym, że założenie tego filmu jest takie, że Mickey jest klonem siebie, więc on za każdym razem ma być taki sam. I abstrahując od tego, że nagle się okazuje, że jego dusza, nazwijmy to roboczo, czy charakter jest inny z każdą iteracją tego ciała, to pomiędzy Mickey siedemnaście a Mickey osiemnaście jest różnica wizualna, która nie powinna mieć miejsca. I to jest kwestia tego, że oczywiście dubler jest podobny do Roberta Pattinsona, ale on nie jest Robertem Pattinsonem. I moim zdaniem powinni to zrobić tak, że na przykład Pattinson nagrywał jedną część sceny i drugą część sceny i potem to jakby nakładali, żeby to wyglądało wiarygodnie, bo w ten sposób dostajecie informację, że on jest jeden do jeden taki sam, a patrzycie i widać te różnice, że, że to są dwie różne osoby, nie? I to niestety, ale mi osobiście przeszkadzało i powodowało trochę negatywny odbiór tego filmu. Natomiast abstrahując od tego, film jest bardzo ciekawy, bardzo fajny, nietypowy. To nie jest film, na który idziecie do kina, bo są efekty specjalne, bo jest jakieś audio nieziemskie. To jest film, na który idziecie do kina, bo to jest warto po prostu docenić. I on na pewno za dwa miesiące pewnie pojawi się na jakimś V O D, ale jeżeli macie możliwość, to idźcie. To jest film z gatunku pokocham albo znienawidzę. Ewentualnie, no oczywiście zawsze zostaje opcja obojętna, ale to nie jest film dla każdego, to nie jest film, który wszystkim się spodoba i tu zrozumiem zarówno oceny rzędu osiem, e, jak i oceny rzędu trzy i cztery. I ja osobiście skłaniam się gdzieś tam ku siódemce, chętnie obejrzę go jeszcze raz w jakiejś tam przyszłości bliższej bądź dalszej, ale jak na to, że nie lubię Pattinsona, jak na to, że Parasite to nie moje klimaty, to ja czerpałem niesamowitą przyjemność z tego filmu i uważam to za bardzo udany seans i jeden z fajniejszych seansów, jakie miałem. E, głównie dlatego, że mówię, no zaskoczył mnie trochę ten scenariusz w pozytywny sposób, więc no wiadomo, wpływa to oczywiście na, na odbiór. I tyle odnośnie Mickey siedemnaście. Na koniec chciałbym jeszcze podziękować za ostatnią dyskusję w komentarzach na temat Śnieżki. Fajnie, że coś tam się ruszyło, fajnie, że wypowiedzieliście swoje. No i to jest właśnie to, że na tym mi zależało, żebyśmy mogli się wymieniać. Mi się Śnieżka kompletnie nie podobała i to jest, uważam, naj-, jedno z najgorszych dzieł, które oglądałem, ale widzę w komentarzach, że dużo osób mówi, że albo nie jest aż tak źle, albo im się bardzo podobało, więc jak widzicie, każdy ma swoją opinię, e, i, i cieszę się, że potrafimy się ładnie i grzecznie nimi powymieniać. Tyle. Cześć, pozdrawiam.